Nazywam się Kamila Tomczewska, jestem położną certyfikowanym doradcą laktacyjnym. Zapraszam Was do wspólnej wędrówki. Wędrówki, która jest tak naprawdę niewielką częścią tej ogromnej podróży, która Was czeka. Podczas tej wędrówki będziemy przygotowywać się do porodu, opieki nad noworodkiem i niemowlęciem, do karmienia piersią, a także inną metodą alternatywną oraz do rozumienia procesu połogu. Gotowi? No to zaczynamy. Zastanawiałaś się kiedyś, co jest Twoją największą siłą? Bez dwóch zdań, intuicja i instynkt. Czyli wszystko to, co tak naprawdę masz już w sobie. Czasem tylko trudno nam uwierzyć, że intuicja dobrze nas pokieruje i często ciężko wczuć nam się w ten prawdziwy instynkt, który mamy w sobie. Prostym przykładem, którym możemy nawiązać naturę i świat zwierząt do nas, kobiet Europejek żyjących w dwudziestym pierwszym wieku. Żyrafa potrafi wstrzymać poród na kilka godzin, kiedy czuje się niepewnie. Czy z nami jest podobnie? No właśnie. Z nami także jest podobnie. Niejednokrotnie jako położna obserwuję sytuację, kiedy przyjeżdżasz do porodu. Skurcze były nawet co pięć minut, może co trzy minuty, ale im bliżej szpitala, tym skurcze zaczynają się wyciszać. W izbie przyjęć są już bardzo rzadkie, a na sali porodowej okazuje się, że czynności skurczowej brak. Co zrobić, gdy skurcze podczas porodu zaczynają być coraz rzadsze albo coraz krótsze i nie są tak efektywne, jak być powinny? Jak wzmocnić czynność skurczową naturalną metodą, zanim zostanie zaproponowana nam na przykład kroplówka naskurczowa? Dokarm go. Przecież po co się męczysz tym karmieniem piersią? Daj mu butelkę, będzie spokojniejszy. Ja wiem, co mówię, ja też karmiłam swoje dzieci butelką. Kolejny tekst, który najczęściej przerywa drogę do karmienia piersią, ale przede wszystkim Twoją pewność siebie jako kobiety, która jest w stanie wykarmić swoje dziecko. Kolejnym symptomem zbliżającego się porodu jest odejście czopa śluzowego. To taka gęsta, dosłownie glutowata wydzielina, która uszczelnia szyjkę macicy. Idzie skurcz. Także delikatne drgania. Podać jak najwięcej powietrza. Bujamy się. Jeśli jest to już dla Ciebie za dużo, zrób sobie przerwę. Oceniamy teraz znaki efektywnego karmienia, czyli to, czy maluszek się prawidłowo naje. I tak mniej więcej do siódmej doby, do dziesiątej e, powinno odbudować masę urodzeniową. Czasami karmić dziecko butelką, żeby ograniczyć lub zminimalizować ryzyko jakichkolwiek problemów brzuszkowych i przekarmiania.
Jak
To rodzic jest tą osobą, która reguluje przepływem mleka.
Głównym
Głównym leczeniem y, zapalenia piersi to częste opróżnianie tej piersi.
zachęcam
Zachęcam Cię do pobrania załącznika, w którym opiszę, jakie jest postępowanie przy zapaleniu piersi. Wszystkie techniki, które będę pokazywała teraz dotyczące Noszenia dziecka dotyczą dzieci, które jeszcze nie siedzą, w szczególności dzieci, które nie ukończyły jeszcze czterech miesięcy.
Porządnie włożyć rękę pod główkę, tak żebym czuła, że docisnęłam to ramię. Pokażę kilka sposobów kąpieli. Pierwszy
Bardzo dobrze sprawdza się dla wcześniaków i malutkich, świeżych noworodków, bo ono nie ma lewitować, tylko pupa ma się oprzeć o dno.
Nie.
To ta woda powinna być tak do klatki piersiowej, do szyi. Jak dbamy o kikut pępowinowy? Czy dezynfekujemy czymś?
Czymś.
Nazwisko dziecka rejestrujemy w momencie, kiedy w ogóle rejestrujemy urodzenie dziecka. Witamina D trzy, także stosowana jako profilaktyka, cięcie cesarskie. W zależności od placówki medycznej, od kraju, w którym będziesz rodziła, czasem jest możliwość, że dzidziuś tuż po urodzeniu e, przez powłoki brzuszne jest układany na Twojej klatce piersiowej. Jeżeli mogę dać Ci jakąś wskazówkę e, podczas właśnie takiego pierwszego uruchamiania. Rzadkie przystawianie noworodka w pierwszych dwóch dobach może spowodować, że laktacja wolniej się rozwija, a nawał mleczny nie pojawia się w trzeciej dobie, tylko dużo później. Często mamy przeświadczenie, jak i społeczeństwo otaczające nas i czasem nasza najbliższa rodzina, że połóg jest takim czasem, w którym już wszystko wróci do normy. Niestety jest to najbardziej błędne podejście, ponieważ połóg jest czasem, w którym te emocje jeszcze bardziej dają o sobie znać. Im dłużej będziesz z tą raną pracowała, tym będzie robiła się ona bardziej miękka, plastyczna. Przytrzymujemy ku górze. Hop. I puść. Dziękuję Ci za wspólną relaksację. Pamiętaj, że możesz wykonywać ją tak często, jak tylko potrzebujesz. Do zobaczenia następnym razem. Pa!